Ślubny zimowy romantyzm. Edyta Sypniewska. Zimowy ślub może być bardzo oryginalny, łatwiejszy w organizacji, a nawet nieco tańszy niż ten zaplanowany w szczytowych miesiącach weselnych. Chyba że planujemy uroczystości w okolicach świąt Bożego Narodzenia, Nowego Roku czy Walentynek, wtedy należy się liczyć z brakiem terminów i licytacją kosztów. Pomożemy Wam podjąć decyzję, czy warto decydować się na ślubny zimowy romantyzm. Zimowa niepowtarzalność. Tylko zimą może być biało, bajkowo i puchato. Tak właśnie wyobrażamy sobie dzień ślubu. Czasami jednak bywa szaro, błotniście albo zbyt mroźno i lodowato. Pogoda to niestety ten czynnik, na który nie mamy zupełnie wpływu. I chociaż latem i wiosną też może padać deszcz czy wiać wiatr, to jednak warunki nie bywają tak ekstremalne jak zimą. Ale jeżeli się uda, jeżeli ziemię przykryje biały puch, drzewa pokryją się srebrnym szronem, a sopelki lodu ozdobią budynki, nic nie jest w stanie zastąpić tego krajobrazu, a para młoda wygrywa los na loterii. Jednym słowem, ryzykujmy, ale z głową. Terminy i rabaty. Zimowe śluby nie cieszą się tak ogromną popularnością, jak wiosenne czy letnie, dlatego ułatwiony jest wybór wolnego terminu nie tylko w kościele lub USC, ale także u podwykonawców, takich jak restauratorzy, fotograf, kamerzysta itd. Najbardziej oblegane są terminy bożonarodzeniowe, noworoczne i walentynkowe, które należy rezerwować z ogromnym wyprzedzeniem, w zależności od regionu mogą to być 2 lata lub 1,5 roku, oraz posiadać więcej gotówki niż na ślub przewidziany w czerwcu lub wrześniu. Natomiast zwykłe daty może nie są aż tak atrakcyjne, ale z reguły wolne. Wybierając je, katolicy muszą uwzględnić trwający aż do świąt adwent, ale potem z kolei dużym plusem jest długi karnawał. Wielu podwykonawców oferuje w zimie także dodatkowe rabaty, nawet do 30-50% lub specjalne pakiety. Górska karczma czy wielkopolski pałac? Przytulna karczma, domowa gospoda, tajemniczy zamek czy piękny pałac to świetna lokalizacja dla zimowego wesela. Gości mogą rozgrzać się przy ciepłym kominku, podziwiając widok skrzącego się za oknem śniegu. Pamiętajmy jednak, że atrakcyjne turystycznie górskie miejscowości są zimą bardzo oblegane, a więc nie zawsze dostępne i tanie. Poza tym upewnijmy się, że na sali i w pokojach jest ciepło. Jeżeli pomieszczenia pozostaną niedogrzane, nikomu nie uda się rozgrzać atmosfery. Przy okazji warto porozmawiać o menu. W święta można zamówić typowe potrawy, ale na pewno warto je nieco uatrakcyjnić. Na pewno inne będzie menu przyjęcia letniego, a inne zimowego. W chłody podać należy więcej dań kalorycznych i gorących, takich jak zupy i dania mięsne, na zakończenie zaś ciasta i dużo czekolady, która pomaga w trawieniu ciężkich potraw.
No i oczywiście gorący, aromatyczny grzaniec. Bajkowe klimaty. Dekoracje ślubne są bardzo ważne, gdy chcemy nadać podniosły nastrój uroczystości odbywającej się w zimie. Dlatego możecie wybrać bogate, dostojne barwienia, takie jak purpura, fiolet czy granat. Nowoczesny niebieski, popielaty, srebrny i biały kolor można zastosować dla podkreślenia zimowego klimatu, natomiast tradycjonaliści korzystają z pomarańczowych, czerwonych i zielonych barw oraz ozdób. Co kojarzy się z zimą? Oczywiście szklane kule, błyszczące koraliki, sosnowe szyszki, kryształy, wzory w kształcie płatków śniegu lub sopli lodu, zamrożone kieliszki, rzeźby lodowe. Można ograniczyć wydatki, wybierając dostępne gatunki, takie jak na przykład gwiazda betlejemska, róża, amarylis czy rośliny z czerwonymi owocami. W styczniu natomiast spadają ceny orchidei i wielu odmian lilii. Warto użyć zapachowych świec, na przykład cynamonowych, bakaliowych, kawowych oraz aromatycznych naparów herbacianych. Zapachy podkreślą świąteczną atmosferę. Gorące zimowe zaproszenia. Ślubne zaproszenia zyskują w tym czasie nowy wachlarz możliwości dzięki motywom świątecznym, noworocznym i walentynkowym. Ciekawym pomysłem są na przykład zaproszenia, na których można połączyć młodą parę z motywami choinki i gwiazd, obrączki spleść z jemiołą, gołębiami, amorkiem lub przedstawić nowożeńców w saniach z zaprzęgiem reniferów. Papier można ozdobić nie tylko wzorami i tłoczeniami, ale także kryształkami, srebrnym pyłkiem czy cekinami. Wycinanki imitujące płatki śniegu to tylko jedna z propozycji. Wszystkie materiały poligraficzne, nie tylko zaproszenia, ale również wizytówki na stół, zawieszki na alkohol itd. Powinny być utrzymane w jednolitej tonacji. Tylko zimą właśnie zima dostarcza atrakcji, których nie mają pozostałe pory roku. Mamy więc możliwość dotarcia na ślub z wielka pompą, na przykład wspaniałymi saniami niczym Oleńka i Kmicic. Można też wszystkim gościom zafundować kulik z pochodniami i dzwoneczkami. Zimą szybko się ściemnia, co stwarza ogromne możliwości tworzenia romantycznej atmosfery za pomocą światła i ognia, na przykład szpaler płonących pochodni przy kościele lub lokalu, świece na schodach, stołach i w oknach, ogień w kominku. W kościołach natomiast czekają na Was unikatowe dekoracje, pachnące choinki, nastrojowe oświetlenie lampek i świec, szopka, a całości dopełnia brzmienie najpiękniejszych polskich kolęd i pastorałek. To również dobry czas dla alergików, nie pylą drzewa ani trawy, nie ma grzybów i pleśni, łatwiej więc uniknąć zapuchniętych oczu i wysypki. Gwiazdorska sesja fotograficzna. Jeżeli w porze waszego ślubu będzie całkiem biało, to mało wprawny fotograf może sobie nie poradzić ze zrobieniem dobrych zdjęć. Warto więc wybrać prawdziwego fachowca.
A gdyby mróz czy wiatr okazały się zbyt dokuczliwe, dobrym rozwiązaniem może być sesja quasi-plenerowa, czyli na przykład zdjęcia we wnętrzu z widokiem na zimową aurę lub zdjęcia z przyrodą we wnętrzu. Z kolei dobra pogoda pozwala na ciekawe ujęcia plenerowe z wykorzystaniem ciepłego światła słonecznego, a tłem dla młodej pary mogą być błyszczące zaspy śniegu i wirujące płatki. Serdecznie dziękujemy za wysłuchanie.